Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale HardPc, gdzie dzisiaj mamy Wam do pokazania pewną bardzo ciekawą obudowę. Jest ona stylowa, posiada dwa panele ze szkła hartowanego i przede wszystkim możecie ją kupić w bardzo przystępnej cenie, jeżeli chodzi o taką stylistykę obudowy. A mówię tutaj oczywiście o obudowie Krux Leda. Jeżeli jesteście zainteresowani jej prezentacją, zapraszam do oglądania. Jak już powiedziałem, Krux Leda jest obudową dosyć specyficzną, ponieważ takowe zazwyczaj przyzwyczajają nas do jednego panelu ze szkła hartowanego, a tutaj mamy dwa. Jeden standardowo na boku, a drugi na przodzie, co może dać naprawdę duże pole do popisu, jeżeli chodzi o jednostki, które posiadają zaawansowane systemy chłodzenia, naszpikowane oświetleniem R G B. A nawet jak takowych nie mamy, to cztery dołączone do zestawu stu dwudziestomilimetrowe wentylatory o maksymalnych obrotach tysiąc sześćset R P M mogą spokojnie się z tym problemem uporać. Przechodząc do samej specyfikacji, e, muszę przyznać, że do największych ona nie należy, jednak bez problemu włożycie do niej standardową płytę główną formatu A T X. Przechodząc dalej, trzeba sobie powiedzieć, co uda nam się do niej oprócz płyty głównej włożyć. Zaczniemy od dysków. Jest łącznie zatok pięć, z czego w dwie zatoki jesteśmy w stanie włożyć dyski trzy i pół cala, a jeżeli chcemy mieć pięć dwu i pół calowych S S D, to taka konfiguracja także się tutaj zmieści. No chyba że w ruch pójdzie taśma dwustronna, wtedy się ich zmieści o wiele, o wiele więcej. Maksymalna długość karty graficznej to trzysta siedemdziesiąt pięć milimetrów. Wspominając o chłodzeniu, to tutaj możemy włożyć maksymalnie stu sześćdziesięciu pięciu milimetrowe chłodzenia, więc chociażby dla przykładu taki Dark Rock Pro cztery od Be Quieta wejdzie bez problemu. Natomiast dla entuzjastów chłodzeń wodnych trzeba powiedzieć, że jesteście w stanie naprzód założyć radiator o długości dwustu czterdziestu milimetrów, a z tyłu sto dwadzieścia milimetrów. Panel z przodu obudowy oferuje nam następujące porty. U S B trzy kropka jeden generacji pierwszej, czyli innymi słowy po prostu trzy zero, dwa porty U S B dwa zero, a także oddzielne wyjście na mikrofon i słuchawki. No i przycisk Power i Reset, bo dlaczego miałoby ich zabraknąć? No i na koniec posiadamy trzy filtry przeciwkurzowe, z tyłu siedem miejsc na karty rozszerzeń, a cała paczka posiada wymiary czterysta pięćdziesiąt trzy na dwieście jedenaście na czterysta pięćdziesiąt pięć milimetrów. Jeżeli miałbym coś dodać od siebie, to na pewno fakt, że obudowa ta z pewnością znajdzie swoich adoratorów. Za tego typu stylizację często trzeba nam zapłacić grubo ponad pięćset złotych, a tutaj mamy model, który jest w naprawdę przystępnej cenie i będzie się prezentować wręcz idealnie na niejednym biurku. I to tyle, jeżeli chodzi o obudowę Krux Leda. Jeżeli jesteście nią zainteresowani, to oczywiście na dole macie linki w opisie do sklepu, gdzie możecie ją zakupić. Tymczasem my widzimy się przy okazji kolejnych materiałów, a także prezentacji produktów. Trzymajcie się i na razie.